Być może ten film uratuje komuś życie. Pobożna rodzina Inman wydawała się po prostu idealna z zewnątrz. Każdą niedzielę chodzili razem do kościoła, ale nikt z ich bliskiego otoczenia nie mógł sobie wyobrazić, co działo się w tej przyzwoitej rodzinie za zamkniętymi drzwiami. William i Sandra Inman poznali się w kościele w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Miał osiemnaście lat, a ona tylko szesnaście. Młodzi ludzie za zgodą rodziców wzięli ślub. Osiedlili się w małym miasteczku Logan w hrabstwie Hocking w stanie Ohio. Bill Inman uważał się za człowieka pobożnego. Pracował jako budowniczy i grał na instrumentach muzycznych w Skinnerava Gospel Church, położonym niedaleko Nelsonville w stanie Ohio. Sandra była gospodynią domową. Rok później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, w rodzinie Inmana urodził się syn William junior. Ojciec i syn mieli takie same imiona i aby nie pomylić imion, głowa rodziny nazywała się Bill, a syn Will. Z biegiem lat William junior dorastał. W dwa tysiące pierwszym roku w wieku siedemnastu lat chłopak poznał w kościele dziewczynę o imieniu Summer Cook. Miała zaledwie piętnaście lat. Historia ich spotkania była bardzo podobna do znajomości starszych Inmanów. Will i Summer byli przyjaciółmi przez pełne trzy lata, a kiedy dziewczyna skończyła osiemnaście lat, para pobrała się w dwa tysiące czwartym roku. Nowożeńcy natychmiast zaczęli mieszkać z rodzicami Willa w dużym przestronnym domu w Logan w stanie Ohio. Również w dwa tysiące czwartym roku trzydziestodziewięcioletni Bill Inman uważał się za przywódcę religijnego. Zamienił swój garaż w prowizoryczny kościół i zaczął tam odprawiać nabożeństwa. Miejscowi nie pochwalali wszystkiego, co robił samozwańczy pastor, ale sąsiedzi zaczęli przychodzić do jego tajemniczego garażu na sąsiedniej działce. Potem ich znajomi i dalej łańcuch się zwiększał. Ludzie modlili się, uspokajali dusze, zostawiali datki. W dwa tysiące piątym roku w rodzinie Willa i Summer urodził się pierworodny syn Alex. W tym czasie rodzina Inman zaczęła doświadczać trudności finansowych. Działalność kościelna Billa nie przynosiła dużych dochodów. Rodzina postanowiła przenieść się do innego stanu w poszukiwaniu pracy. W dwa tysiące szóstym roku Inmanowie w pełnym składzie przenieśli się na Florydę. Tam Bill i Will szybko znaleźli pracę. Mężczyźni zajmowali się budową hoteli. Sandra i Summer czuwały nad domem i wychowywały Alexa. Po dwóch latach rodzina Inman wróciła z Florydy do rodzinnego stanu Ohio. W tym czasie stracili dom w Logan, ponieważ stracili prawo do jego wykupu. Rodzina wynajęła inny dom na wsi Winton. Zaraz po przeprowadzce w dwa tysiące ósmym roku Will i Summer mieli córkę Kaylee, a dwa lata później trzecie dziecko Alana. Prawie w każdy weekend młodzi rodzice Will i Summer próbowali wyjść z domu na cały dzień, aby odpocząć. Bill i Sandra zawsze wspierali syna i synową. W weekend dziadkowie poradzili sobie z trójką wnuków, które stały się sensem ich życia. Wiosną dwa tysiące dziesiątego roku Bill Inman uzyskał licencję pastora, nazywając siebie przywódcą kościoła Faith Tabernacle i wraz z małżonką zarejestrował organizację non-profit o nazwie Mercy Ranch.
Mężczyzna zdecydował, że pomoże ludziom, którzy stracili pracę i zostali bez mieszkania. Chciał własnymi rękami zbudować duży dom i schronić tam sieroty oraz wdowy. Ale był problem. Rodzina Inman w ogóle nie miała pieniędzy na budowę. Wtedy Bill wpadł na pomysł zorganizowania loterii. Ludzie kupią jeden bilet, a kwota zostanie zebrana na budowę. Na koniec odbędzie się losowanie, a jeden ze szczęśliwców otrzyma dom lub dwieście tysięcy dolarów. Ponadto Bill Inman obiecał rozdać dziewięćdziesiąt dziewięć innych dużych nagród. Miejscowi zaczęli uczyć się o loterii z wiadomości i reklam. Początkowo Bill osobiście chodził do domów, oferując aktywny udział i zakup biletów. Obiecał wspaniałą nagrodę i powiedział, że za pozostałe pieniądze zbuduje dom dla bezdomnych. Koszt jednego biletu wynosił dziesięć dolarów. W sumie Inman sprzedał sto tysięcy biletów i otrzymał milion dolarów na budowę domu. Losowanie miało się odbyć we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku. Tymczasem w życiu osobistym rodziny Inman nie szło tak gładko jak w pracy. W czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku Summer ogłosiła mężowi Willowi, że chce się z nim rozwieść po sześciu latach małżeństwa. Niedługo wcześniej Summer napisała następujący wpis w swoim osobistym dzienniku. Nie chcę już zadowalać wszystkich i jestem zmęczona. Czy nie zasługuję na szczęście? Czy nie zasługuję na to, by znów kogoś pokochać i poczuć miłość w zamian? Nie wiem, czy to właściwy moment, czy nie, ale chcę powiedzieć Willowi o wszystkim. Czuję się bardzo źle. Myślę, że zasługuję na poznanie prawdy. Powinien wiedzieć, że nie chcę już z nim być. Teraz jestem tylko niewolnikiem, który biegnie i wykonuje wszystkie ich polecenia. Kocham moje dzieci całym sercem, nie zamienię ich na nic. Nie chcę, żeby dorastały i widzieli, jak ich mama po prostu wykonuje rozkazy. Nie wiem, jak Will zareaguje na to wszystko. Może się wkurzy, spróbuje zabrać dzieci lub uciec. A może zacznie grozić lub mnie zranić, lub jeszcze coś gorszego. Myślę, że dzieci powinny widzieć nas przez ten sam czas. Wiem, że rodzice Willa będą się opierać i próbować zmusić mnie do pozostania, ale wiem, że to niczego nie zmieni. Ostatniej nocy Will zapytał mnie, czego chcę, a ja nie wiem. Wiem tylko, czego nie chcę. Nie chcę być nieszczęśliwa i czuć się uwięziona, ale nie mogłam mu tego powiedzieć, więc po prostu siedziałam i milczałam. Każdego dnia chcę tylko płakać i spać, nic więcej. Po prostu nie wiem, jak wyjść z tej sytuacji, żeby było dobrze. Mam nadzieję, że kiedy zrobię następny wpis, zrozumiem, jak to rozwiązać. Summer złożyła pozew o rozwód i wyprowadziła się z domu Inmana, zabierając ze sobą syna i dwie córki oraz rzeczy osobiste. Zamieszkali w domu rodziców Summer. Kobieta nie chciała pozbawiać dzieci ojca. Pozwalała im spotykać się z tatą, babcią i dziadkiem. Dwa miesiące po opuszczeniu męża w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku Summer Inman zaczęła spotykać się z mężczyzną o imieniu Adam Peters. W tym samym czasie Summer podjęła pracę w banku znajdującym się w centrum Logan. Była zwykłą sprzątaczką, ponieważ nie miała wykształcenia. Nadszedł wrzesień i miała się odbyć loteria domowa organizacji non-profit Mercy Ranch należącej do rodziny Inman. Jednak do tego czasu budowa domu nawet się nie rozpoczęła. Minął wrzesień, październik i nie było żadnych promocji. Losowanie nigdy się nie odbyło, nikt nie podał powodów. Rancho Miłosierdzia powoli zwracało ludziom pieniądze.
pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku rodzina Inman została poinformowana, że musi opuścić wynajmowany dom z powodu dużego zadłużenia z tytułu czynszu. Dowiedziawszy się o tym, Summer przyjechała do domu Inmana z Adamem, aby odebrać pozostałe tam rzeczy osobiste. Ale kobieta i jej nowy wybranek nie zostali wpuszczeni na próg. Wtedy Summer zadzwoniła na policję i poinformowała, że jej mąż, z którym się rozwodzi, grozi jej i nie pozwala jej zabrać rzeczy. Kiedy przyjechała policja, Will i jego rodzice nadal nie wpuszczali nikogo do domu. Will groził, że zastrzeli Adama, a potem wdał się w bójkę z policjantem. Summer napisała oświadczenie do męża. Kobieta poinformowała, że przed ślubem ich związek z Willem był po prostu doskonały. Jednak po zawarciu oficjalnego małżeństwa zmienił się dramatycznie. Zaczął stale ją kontrolować i wysuwać roszczenia. Kazał jej co i kiedy powinna robić. Dotyczyło to jedzenia, prac domowych i seksu. Summer nie mogła iść spać bez zgody męża. Trzymał ją w więzieniu w domu i nie pozwalał jej wychodzić na zewnątrz. Ukrywał jej telefon komórkowy oraz klucze. Summer przyznała, że Will chciał, żeby urodziła mu dwanaście dzieci. Marzył też o drugiej żonie i był częstym gościem na stronach dla rodzin poligamicznych. Wystawiał tam swoje szczere zdjęcia. Summer ujawniła, że Will zagroził, że ją zabije, jeśli się rozwiedzie. Wziął też jej koty i wywiózł je w nieznanym kierunku. Potem powiedział, że po prostu wyskoczyły przez otwarte okno i uciekły same. Śmiał się i mówił, że nigdy więcej ich nie zobaczy. Po zarzutach Summer Will usprawiedliwiał się. Twierdził, że zabierał telefony i klucze swojej żonie, ponieważ czuł, że ma kochanka. A jeśli chodzi o koty, to twierdził, że były dzikie, drapały meble, drapały całą rodzinę, a on po prostu zabrał je do schroniska. Will Inman otrzymał zakaz zbliżenia się i nie miał już prawa zbliżać się do Summer. Ponadto Will otrzymał grzywnę i okres próbny. W tym samym czasie między obiema rodzinami rozpoczęła się aktywna walka o opiekę. Rodzina Inman zwróciła się do policji z oświadczeniem, że Adam Peters jest niebezpiecznym człowiekiem i może skrzywdzić Alexa, Kaylee i Alanę, a w życiu Summer naprawdę wydarzyło się coś strasznego. Późnym wieczorem dwudziestego drugiego marca dwa tysiące jedenastego roku dwudziestopięcioletnia Summer Inman kończyła pracę w banku. Po zamknięciu oddziału wyczyściła miejsca pracy od pracowników i wyszła na zewnątrz, aby wyrzucić śmieci. Na zegarze była już godzina jedenasta. Summer napisała wiadomość do swojego mężczyzny Adama, którego miała spotkać po pracy. Adam się jej nie doczekał. O dwudziestej trzeciej trzydzieści Adam udał się do banku, w którym pracowała Summer. Chodził po budynku i znalazł jej rzeczy w alejce w pobliżu kosza na śmieci. Na ziemi leżał telefon Summer, klucze i działający odtwarzacz ze słuchawkami. Nieco dalej, w trawie, znalazł jej kurtkę. Adam zadzwonił do rodziców kobiety i poinformował o znalezisku, że Summer zaginęła. Poprosił ich o pilne wezwanie policji. Rodzice zadzwonili najpierw do banku i zapytali o pracownicę Summer Inman. Myśleli, że może po prostu spóźniła się ze sprzątaniem i zgubiła telefon oraz rzeczy osobiste, ale strażnicy banku nie wiedzieli, gdzie jest kobieta. Następnie rodzice zadzwonili do Departamentu Policji Logana i zgłosili zaginięcie córki. Ujawnili, że Summer miała jasny harmonogram i rzadko zatrzymywała się w pracy.
Policjanci przybyli na miejsce, gdzie znaleziono rzeczy osobiste Summer. Było już trzech świadków, którzy widzieli, jak Summer została porwana w tym miejscu zaledwie godzinę temu. Dwie kobiety, które były na wieczornym bieganiu, ujawniły, że widziały, jak Summer idzie wyrzucać śmieci. Podjechał do niej samochód White Ford Crown Victoria, za którego kierownicą była blondynka. Z samochodu wysiadło dwóch mężczyzn w czarnych kominiarkach. Złapali Summer, wepchnęli ją na tylne siedzenie samochodu. Walczyła i krzyczała, wołała o pomoc. Jeden z przechodniów próbował uratować Summer, ale kierowca uderzył go prosto w twarz z gazu pieprzowego i przechodzień został w tyle. Samochód odjechał. Dwóch świadków pobiegło do najbliższego komisariatu i opowiedziało o tym, co się stało, ale z jakiegoś powodu policjanci uznali te kobiety za dziwne i podejrzane. Myśleli, że wymyśliły tę historię dla zabawy. Policja przybyła na miejsce, gdzie Summer została porwana zaledwie godzinę po apelu jej rodziców. Niestety nie udało się znaleźć zaginionej kobiety w pościgu. Wiadomość o porwaniu dwudziestopięcioletniej Summer Inman błyskawicznie przeleciała przez wszystkie lokalne portale informacyjne. Setki zaniepokojonych mieszkańców Logan zebrało się, aby pomóc znaleźć zaginioną. Minęły trzy dni. Nadzieje, że kobieta zostanie znaleziona cała i zdrowa, stawały się coraz mniejsze. Jednak jej rodzice nie myśleli jeszcze o najgorszym. Zaledwie kilka tygodni przed zniknięciem Summer Inman opublikowała na swojej stronie na Facebooku wspólne zdjęcie z nowym kochankiem Adamem, synem i córkami. Zgadza się, że na tym zdjęciu wyglądają jak prawdziwie szczęśliwa rodzina. Tak też pomyślał Will Inman, który zobaczył nowy post na stronie Adama Petersa, z którym przyjaźnił się na Facebooku. Logiczne pytanie, które może się pojawić, brzmi: dlaczego mąż miałby dodawać kochanka swojej legalnej wciąż żony do znajomych? Okazało się, że Summer poznała Adama, zanim podjęła decyzję o odejściu od męża. Rok temu Adam Peters, który nie miał stałego miejsca pracy i wykonywał prace dorywcze, zatrudnił się w rodzinie Inman, aby utrzymać ich dom i działkę. Tam poznał Summer i zakochał się w kobiecie. Zaczął okazywać jej oznaki uwagi, a ona początkowo go odrzucała, ale potem się poddała. W dzienniku Summer jest wpis. Kiedy spojrzałam mu w oczy, wiedziałam, że diabeł mnie opętał. Nie słuchałam tego, co mówił mi Bóg i próbowałam przestać. Mój umysł krzyczał: uciekaj, wynoś się stąd teraz. Ale zamiast tego zostałam i pozwoliłam mu się przytulać, a potem zanurkować głębiej. Bardzo tego żałuję, to moja wina. Znajomość Adama była początkiem końca życia Summer w rodzinie Inman. Kobieta zdała sobie sprawę, że chce być szczęśliwa i kochana, więc złożyła wniosek o rozwód, który był zbyt długi. Pięć dni przed zniknięciem Summer Will złożył sprzeciw, że nie chce płacić współmałżonkowi alimentów na każde dziecko w wysokości stu pięćdziesięciu dolarów miesięcznie i poprosił o obniżenie tej kwoty do pięćdziesięciu dolarów. W tym czasie całkowity dochód roczny jego rodziny wynosił zaledwie sześć tysięcy dolarów, czyli pięćset dolarów miesięcznie. Will Inman i jego rodzice próbowali uzyskać pełną opiekę nad dziećmi, ale sędzia im odmówił. Bill i Sandra po zerwaniu kontaktu z wnukami bardzo schudli i zapadli się w sobie. Wszyscy, którzy ich znali, jednym głosem twierdzili, że wnuki są sensem ich życia.
W marcu dwa tysiące jedenastego roku po zniknięciu Summer rodzina Inman została wytropiona. Wszyscy trzej byli w domu siedemdziesięcioletniej matki Billa w hrabstwie Jackson w stanie Ohio. Wszyscy trzej, Bill, Sandra i Will, jednym głosem twierdzili, że nic nie wiedzą o porwaniu Summer. Według rodziny Inman w noc porwania Summer pojechali do miasta Cleveland, aby zobaczyć dla siebie nowy dom. Ale po trzech godzinach jazdy ich samochód się zepsuł i całą noc spędzili na naprawie, a rano wrócili do domu, do Logan. Powiedzieli, że mieli dobre relacje z Summer, rzadko się kłócili, ale kiedy Adam Peters osiadł w ich domu, w życiu zaczęła się czarna smuga. Wszyscy trzej jednym głosem twierdzili, że Adam jest złym człowiekiem, który zniszczył ich niegdyś szczęśliwą, wierzącą i zwartą rodzinę. Policjanci zauważyli, że na dziedzińcu ich domu stał biały Ford Crown Victoria. Samochód został zbadany i zabezpieczono odbiornik G P S. Później okazało się, że po południu dwudziestego drugiego marca, w dniu porwania Summer, samochód znajdował się w mieście Logan. Wieczorem o siedemnastej trzydzieści system G P S został wyłączony. Został włączony dopiero kolejnego ranka, dwudziestego trzeciego marca i ponownie w Logan. Nie udało się potwierdzić, że rodzina Inman podróżowała do Cleveland. Kontrola ich telefonów wykazała również, że dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego marca wszyscy trzej byli w rodzinnym Loganie. Wkrótce pojawiły się informacje, że o siódmej trzydzieści rano dwudziestego trzeciego marca rodzina Inman była w myjni samochodowej i całkowicie wyczyściła wnętrze auta. Byli w trójkę: Bill, Sandra i Will. Summer nie była z nimi. Po umyciu samochodu rodzina udała się do warsztatu samochodowego w Cleveland, gdzie wymieniono im opony. Pracownik warsztatu powiedział, że wydawało mu się dziwne, że Bill postanowił wymienić praktycznie nowe opony na używane, mówiąc, że po prostu nie lubi swoich opon. Wiadomo również, że rodzina Inman próbowała zmienić wygląd swojego samochodu. Bill zdjął policyjny reflektor, który wcześniej był zamontowany na drzwiach po stronie kierowcy obok bocznego lusterka wstecznego. Bill, Sandra i Will Inman zostali aresztowani i wysłani na przesłuchanie. Przed aresztowaniem Bill powiedział swojej starszej matce, że nie są winni niczego, a cała ta próba pochodzi od diabła. Podczas przesłuchania cała trójka nadal twierdziła, że są niewinni i nie mają pojęcia, kto i w jakim celu porwał Summer Inman. Kilka godzin później, zdając sobie sprawę, że wszystkim trzem grozi kara śmierci, jeśli ich wina zostanie udowodniona, Sandra Inman poddała się i przyznała do wszystkiego. Kobieta powiedziała, że to oni porwali Summer tej nocy dwudziestego drugiego marca. Ludźmi w czarnych maskach byli jej mąż Bill i syn Will. Sandra twierdziła, że to całkowicie jej pomysł na porwanie i przestraszenie Summer, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Kiedy Summer została wepchnięta do samochodu na tylne siedzenie, Will założył plastikowe opaski na szyję, ręce i nogi. Chciał, żeby żona się przestraszyła i pozwoliła mu zobaczyć syna i córki. W pewnym momencie Will zauważył, że Summer traci przytomność. Chciał przeciąć więzy nożem i uwolnić żonę. Will krzyknął do matki: O mój Boże, mamo, gdzie jest nóż? Nie mogę go znaleźć. Cała trójka bardzo się przestraszyła, szukali noża, ale minęło kilka chwil. Summer przestała oddychać i zmarła.
Sandra twierdziła, że nie mieli celu zabicia szwagierki. Po prostu chcieli w ten sposób rozwiązać swoje problemy z opieką i móc widywać wnuki w weekendy. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące jedenastego roku, siedem dni po porwaniu, Sandra Inman pokazała im miejsce, w którym ukryli ciało. Okazało się, że Summer leżała w studni w szambie na terenie kościoła Tabernakulum Wiary położonego niedaleko Nelson Villa, trzydzieści kilometrów od banku, w którym pracowała Summer. W budowie tego kościoła brał udział sam Bill Inman. W tym samym kościele dwadzieścia osiem lat temu Bill i Sandra wzięli ślub. Rodzina Inman uczęszczała do tego kościoła przez wiele, wiele lat w każdą niedzielę, a Bill grał tam na instrumentach muzycznych. Kiedy policjanci odsunęli betonową płytę, odkręcili sześć śrub z metalowej pokrywy studni i otworzyli ją. Natychmiast znaleźli nogi Summer. Kobieta została po prostu wrzucona głową w dół do szamba. Miała na sobie te same ubranie, co w ostatnim dniu pracy. Na jej czarnej koszulce widniał napis: Nie mam problemu z gniewem, mam problem z idiotami. Sekcja zwłok wykazała, że Summer rzeczywiście została uduszona, nie wykazując żadnych innych uszkodzeń na jej ciele poza śladami na szyi, ramionach i nogach, które wskazywały, że rzeczywiście była związana. Sandra powiedziała, że początkowo chciała nakazać wrzucenie ciała do rzeki, ale potem pomyślała, że bezpieczniej będzie ukryć je w studni w pobliżu kościoła. Na pewno nikt by jej tam nie znalazł. Sandra przyznała, że jest bardzo zawstydzona swoim czynem. Wkrótce odbył się proces. Bill Inman, czterdzieści dziewięć lat, i Will Inman, dwadzieścia osiem lat, nie przyznali się do śmierci Summer. Praktycznie nie rozmawiali na rozprawie, nie okazywali emocji i unikali kontaktu wzrokowego z rodzicami zmarłej. czterdziestosiedmioletnia Sandra Inman, jedyna, która przyznała się do winy, próbowała wziąć na siebie całą odpowiedzialność. Następnie stwierdziła, że to jej pomysł przestraszenia szwagierki. Przed ogłoszeniem wyroku Sandra we łzach zwróciła się do rodziców Summer i błagała o przebaczenie. Jej słowa były trudne do zrozumienia z powodu łez i emocji, ale jedno było jasne – kobieta żałowała. Sandra przyznała, że Summer była dla niej jak córka, a gdyby można było cofnąć czas, nigdy nie powtórzyłaby swojego okropnego planu. W dwa tysiące dwunastym roku wszyscy trzej zostali uznani za winnych, a Bill i Will Inman otrzymali dożywocie bez prawa do zwolnienia warunkowego. Sandra Inman otrzymała dożywocie, ale z prawem do zwolnienia warunkowego po piętnastu latach. Wszyscy bliscy przyjaciele parafianie wiedzieli, że w rodzinie Inman panował patriarchat. Żaden z nich nie wierzył, że Sandra była inicjatorem sprawy. Wszyscy wiedzieli, że Bill był głową rodziny i zawsze miał ostatnie słowo. O Willu mówiono, że od dzieciństwa był zepsutym dzieckiem, a rodzice spełniali wszystkie jego kaprysy. Bliscy wierzyli, że Sandra próbowała wziąć na siebie winę, aby maksymalnie skrócić czas dla swoich mężczyzn. Alex, Kelly i Alana nadal wychowują się w rodzinie rodziców zmarłej Summer. Przez długi czas nie potrafili wyjaśnić wnukom, gdzie zaginęła ich matka, ojciec, babcia i dziadek. Dziękuję za obejrzenie. Proszę o ocenę tego filmu i jak zawsze czekam na wasze opinie w komentarzach. Dbajcie o siebie i o swoich bliskich. Bądźcie ostrożni.